Czy zdrowe zęby mieć trzeba tylko chcieć. W lewo, w lewo w prawo, o, o, o jedzeniu kręciesz prawo, o, oh, o, oh, o oh. prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, oh, o, oh, o. Oh. Po jedzeniu krycie prawo, o, o, o! ciepła woda. Tak się zaczyna, wielka przykoda. My jesteśmy był, dobrze o tym. Stoisz w jest ten ma chłopoty. Żeby znowu zęby mieć, trzeba tylko chcieć. Szczotko, szczotko, hej szczoteczko, o, o! To bardzo ważna rzecz, żeby zdrowie...